Hej, Ludi! Jaką mamy godzinę?
No, chyba trzecią.
Źle! Godzinę tortur!
Ale godzina tortur była rano.
Ty chyba zgłupiałeś! Mamy godzinę tortur przez cały dzień! Jest lato!
No to już nie muszę nosić zegarka.
Dexter. Znany też jako wredny patafian i obrzympał. Nie cierpię Dextera! Nie cierpię Dextera! Muszę go pokonać! Zniszczę mu laboratorium, tylko jak? Dexter jest mały i herlawy, często choruje, ale jego mózg to przeciwieństwo ciała. Muszę obserwować dom Dextera, poznać jego słabości i wady, a co najważniejsze, położyć kres jego karierze i jego laboratorium raz na zawsze. Dexter z Dexterem, Dexterem i Dexterem! To niemożliwe! Mój rywal nie tylko wydostał się na powierzchnię, ale zyskał też pomoc samego siebie z innych czasoprzestrzeni. Nieważne, niech przyjdą. Mam dla nich parę niespodzianek. <laughs>
Ugoda z Rataksasem rozwiązałaby tę sprawę raz na zawsze.
Pewnie masz rację, Korneliuszu, ale jeśli mu raz ustąpimy, to rozzuchwali się i jutro znów coś wymyśli. A to nie byłoby sprawiedliwe.
Droga wolna, wujaszku. Wujku Scooby, to neonowy duch. Złapmy go naprzód. Mamy cię, neonowy duchu. Posłuchaj i to uważnie. Mam zamiar walczyć i zrobić z ciebie mokrą plamę.
O nie! Nie! Puszczaj! Rety!
Nic z tego nie rozumiem. Hej, ty! Gdzie ja mam teraz zajęcia?
A ja wiem, może u psychologa.
Nie będziesz się ze mnie śmiać! Rozumiesz?
Och, na wielką galaktykę! Ojcze, wydaje mi się, że ich znalazłem! Jestem przy gmachu reanimacyjnym. Rośliny wdzierają się do niego jak wygłodniałe zwierzęta. Zewsząd go otaczają!
Przeklęte komety! Już do ciebie lecę!
One ich zabiją! Lecę tam!
Zaczekaj na mnie, synu!
Hej, Wini, gra z królikiem się zepsuła. Wydaje bilety nawet jak się nie trafi. Zagrajmy, co?
W życiu nie gram w gry dla bachorów!
A kurtka już czeka.
Tak, ale jak nas ktoś przyłapie przy grubym króliku, to zostaniemy pochowani w tej kurtce.
3 dziecięce porcje, sałatka i 47 podwójnych serburgerów.
47? Richard!
Spokojnie, z holenderskim serem jest zdrowszy.
Niby jak?
Ma olbrzymie dziury.
Ograniczmy się do jednego serburgera i kilku marchewek.
Co? Jeśli nie będę jadł porządnie, to jak mam utrzymać swój kaloryfer?
Co twoje?
Zatęsknicie za tym, jak zniknie. Koledzy, oto moja ukochana kosa Maria Conchita Teresa Rosalita. Ale możecie na nią mówić Maria!
Dosyć już tego!
Nie, nie, nie! Nie pozwalam na żadne walki w klasie.
Ale przecież Arturo ma niebezpieczny grzebień?
Wygrałeś. A wiesz czemu?
Wiem, bo mam najlepszą broń. Pamiętam też słowa mistrza Musashi. Miecz katana to stalowa dusza i najlepszy przewodnik wojownika. Myślę, że miał rację.
Nie wszystko, co słyszysz, musi być prawdą.
A?
To był on? To ten pająk?
Tak, tak.
Czekaj, to mi nie wygląda na pająka.
No popatrz, <laughs> coś takiego.
<laughs> To zabawka.
To moja zabawka, ty świniaku!
Audycję prowadził, nie zdradzę wam, kim był mój gość. Powiedzmy, że jest nieco tajemniczy. Usłyszymy się ponownie za kilkanaście sekund, a teraz zapraszam wszystkich na chwilę reklamy. Co ci strzeliło do głowy? Miałeś czekać w domu!
Czy wiesz, jakie zwierzęta są szczególnie czyste?
Ćwierkozaury?
Nie, zgaduj dalej.
Niech pomyślę, kotozaury lubią być czyste.
Znowu źle.
Nie wiem, kujonku, powiedz już, o jakie zwierzęta chodzi.
O szopy pracze.
Ale po co ta trąbka? Cześć, Peps.
Ojej, dostałeś kolejną odmowę ze studia filmowego.
Może lepiej wrócę do pracy w warsztacie. Życie w Skalisku było takie proste i łatwe.
Przestań marudzić, oboje wiemy, że masz talent i jestem pewna, że jak będziesz wytrwały, sprzedasz swój scenariusz.
Może, ale jak długo to potrwa? Potrzebne nam będą pieniądze na dziecko.
Ej, frajerze, to była fantastyczna walka. Powtórka jutro?
Nie, ja wolę płynąć do przodu.
Bo rekiny muszą płynąć do przodu, inaczej utoną.
Wyzywasz mnie od rekinów?
Ferb.
Co? Przecież skakał mi do gardła.
Co się stało?
Chcesz o tym pogadać?
No, wyprawa na łódki to był mój pomysł, a nikt nawet nie zauważył, że mnie nie ma. Prawie zawsze się mnie pomija. Jestem zapomniany, nieważny. Czuję, że niedługo się załamię. Ej, co jest?
O czym rozmawialiśmy?
Łamanie.
To tylko czapka, Arnold. Nic się nie stało. Kupisz sobie inną.
To nie jest zwykła czapka. Nie rozumiesz? To część mnie.
Co ty wygadujesz? Bez czapki też jesteś sobą.
Hej, Arnold, co ci jest? Obciąłeś sobie włosy, czy co?
Nie, tylko zgubiłem czapkę.
Super! Cudowna fucha! To już lepiej być ziemniakiem lub zupą, choćby szczawiową z jajkiem.
Pogódź się z losem.
Szybko, autobus nam zwieje.
Nie mogę! Czekaj, nogi mi się plączą! Jak leci?
Cześć, Billy!
Trochę się pobrudziłeś na policzku.
O, to nie brud, tylko ślad po szmince Jenny.
Bez żartów! Nieźle, Martin! Jesteś teraz moim mistrzem.
Nie, ty nic nie rozumiesz.
Ja rozumiem wszystko! Zaczynasz od pięknej gadki o pokoju i miłości, a potem bardzo sprytnie załadujesz nas wszystkich do gigantycznego spotka kosmicznego i zrobisz z nas niewolników w międzygalaktycznych kopalniach!
Dobre, nie?
Ej, przestańcie już!
Kurka, to największy okaz, jaki w życiu widziałem! Tłuściutki, świeżutki i ładnie opakowany. Nie? Będziesz siedział cicho, czy mam ci zakneblować dzióbek? Chcę mieć kurczaka! No i cześć! Chcę jego mięsko jeść, wnet go usmażę! Dam sos! Wywęszę go, a mój nos wnet go przerobię! Na krem! Na urodziny w torcie zjem!
Jest bardzo głodny, kurczaka chcę.
A, ładnie z tego wybrnęliśmy, nie sądzisz?
Tak szczerze mówiąc, myślę...
Czy ja cię pytam, co ty myślisz?
Owszem, pyta pan, no bo...
To było pytanie retoryczne! Przecież chyba wiesz, co to jest pytanie retoryczne.
Tak jest. Otóż pytanie
Nie, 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 to też pytanie retoryczne, durniu!
Myślisz, że Lukrecji spodoba się wujek Fester?
Jak go nie lubić? Jest morderczy, obłąkany i brzydki.
No tak, ale niektórych ludzi onieśmiela jego urok. Przestań miauczeć, przecież nie łamię ci żadnych kości. Jeszcze.
Zaśpiewa teraz tu Fester na fest, bim bam bum bam. To facet jak ze stół, ale zjada go pleść. Ba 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 bam pam pam pam. Pająka bym wam dał, ale mi zwiał. Pam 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 pam. Więc znajdę kumpli mu, żeby nie czuł się sam. Ba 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 bam. Co zrobiłem? Zgadnij, na jakie zajęcia zacząłem właśnie chodzić?
Powiedz mi, że na balet.
Nie, oto wskazówka. Kung Fu! Chodzę teraz na lekcję kung fu i zamierzam od teraz rządzić w tej szkole. Heje!
Oprócz tego pani X i panna Z.
Nie no, panie, a to znów jakieś te cyborgi zesłał jakiś złoczyńca, żeby kraść pomysły i budować bronie.
Jeśli się zamkniesz, to się z tobą umówię.
Są spoko.
Połączymy nasze siły i stworzymy jedną wielką zmutowaną moc i rozwalimy flotę!
Tak, i siebie też!
Tak! I ocalimy naszą ziemię!
Jesteś odważnym dzieciakiem i miło było cię poznać, Johnny X. Przydałaby mi się przerwa. Jestem trochę głodny i muszę podreperować robota.
Niedługo będzie po wszystkim. A jak już przegrasz, zgarnę taką kasę, że głowa mała.
Przegram? A dlaczego mam niby przegrać?
Wytłumaczę ci to w przyswajalny dla twego tępego mózgu sposób. Masz przegrać następną walkę.
Specjalnie? Goń się! Hej, Sean, to nie wygląda na rybacką chatkę, he?
O nie!
Jest za czysto.
O, fajnie.
Dostaję gęsiej skórki. Kiedy zobaczyłem tę rękę wystającą ze śniegu, uświadomiłem sobie, że mogę... No bo przecież i mój tata... To znaczy, zawsze wierzę, że będzie dobrze, że jemu nic nie może się stać, ale...
Nie martw się, Johnny. Ja jestem pewna, że nasi ojcowie są cali i zdrowi. Wracajmy do klasztoru.
Orety, ty jesteś świerszcz.
Tak, Pinokio, ja jestem duszkiem, który macie strzec. Chcesz sprzedać elementarz, by kupić bilet do teatru. Mam rację, prawda? Mhm. Powinieneś się wstydzić. Twój ojciec sprzedał kapotę, żeby ci niczego nie brakowało.
Spadaj, frajerze! Przeszkadzasz nam w ucieczce!
Nie ruszę się, dopóki nie oddasz automatu!
Już to robię! Słyszeliście? Oddajcie mu to! Haha!
Panie Kraker, na dzisiejsze zajęcia przyszedł ze mną mój pies, Gryzio. A to jest jego karma, pierwszaki. Dzięki nim ma błyszczące futerko.
Może mi pan oddać moją piłkę?
O, zaraz, jak to się mówi? Nie! Tylko chłopcy z tak idealnymi zębami jak moje mogą się bawić tą wspaniałą piłką.
A kto ma takie zęby jak pan?
Z przyjemnością przedstawię tobie i twoim krzywym wielkim zębom mojego syna Wendela. Proszę bardzo, Wendell.
Jej, jaka wspaniała piłka, która teraz jest moja!
Ten ból nigdy się nie skończy. Nigdy!
Czasami pomaga akupresura albo talerz gorącego rosołu domowej roboty, tak twierdzi moja babcia, a ona dobrze wie, co mówi.
Dosyć!
Wilhelm i Garnier byli zbyt pewni siebie. Przypłacili to swoim życiem. Nie popełnię tego samego błędu. Zaprawdę, jeśli jesteś sługą Bożym, to niech Stwórca cię ochroni, a mnie niech powstrzyma! Oszalałeś!
Od 2 lat nikt inny, tylko Richie dostaje tę nagrodę. Postaram się coś wymyślić, żeby tym razem jej nie dostał. Musi to być coś podstępnego, a jestem w tym naprawdę dobry.
Bert, a co to jest?
To takie cosik, co zmontowałem. Teraz nie tylko możemy jeść razem, pracować razem i odpoczywać razem, ale możemy również bawić się razem. <laughs> W sumie nie chciałbym, żebyście poczuli się samotni. Prawie jak w domu. <laughs>
To jakieś czary mantronsów.
Sprawdźmy to.
Dobry pomysł. To coś w rodzaju pola siłowego.
Dlaczego mieliby chronić Hillhurst polem siłowym?
Nie mam pojęcia.
Jak ty to robisz?
Hej! Albo się w tym wszystkim połapię, albo skończę jako kość dla tego nabzdyczonego burka.
Echo, echo, nie wolno mu uciec. Nie wolno. Byłem obrzydliwie grzeczny i nic z tego nie wyszło. To nie w porządku.
Może zamiast improwizować, zacznij go naśladować. Rób to samo, co on, tylko chwilkę wcześniej.
Tego już próbowałem, ale nigdy nie wiem, co on zamierza zrobić. Efekt był taki, że umyłem zęby w czasie kolacji, sprzątnąłem talerze pełne jedzenia i umyłem stół myjką do kibla. To jest jakiś mega dół.
Mam nadzieję, że mój ważny gość tego nie słyszał. Nie chcę, żeby myślał, że jestem niemądrą lokomotywą, która potrzebuje specjalnego węgla. Ojej, ojej, o rety.
Przepraszam, że cię zawiodłem.
Nonsens, przyjacielu, dość się wycierpiałeś. Teraz przyślę kogoś, żeby dokończył pracę.
Kogo chcesz przysłać? Przyślę Irona.
Jestem twoim dłużnikiem, Iron Manie. Dzięki.
Daj spokój, każdy przyjaciel War Machine jest moim przyjacielem. Sprawdźmy, czy da się go złapać.
Podejrzewamy, że mają na orbicie uzbrojone satelity, mogące w każdej chwili wkroczyć do akcji.
Tak, a ty oczywiście tkwisz tu bezczynnie, siedzisz spokojnie popijając kawę.
Przyjmij do wiadomości, zakuty łbie, że właśnie przygotowujemy flotę kosmiczną, by ją posłać na rekonesans. Będzie gotowa do startu za 2 godziny.
To o godzinę i 59 minut za późno.
Przyszpilę go do tego drzewa za pomocą zestawu Mały Wilhelm Tell.
Masz tam łuki, strzały?
Tak, masz, Babalui. Połóż mu to na głowie.
Tak jest dobrze?
Tak, marny ze mnie łucznik. Jak będę celował w jabłko, na pewno trafię w pomruka mruka.
Quick Draw, nie puściłeś cięciwy.
Dobra, Bas, wiem, że masz mój telefon.
Nie mam.
Trzymasz go w ręce.
I co z tego? Znalazłem go, więc jest mój, frajerko jedna.
Dobra, słuchaj. Jeśli oddasz mi telefon i zapłacisz za swoje rozmowy, to udam, że nic się nie stało.
Co ty? Muszę jeszcze podzwonić.
Dobra, to wiesz co? Sama zapłacę.
O, klient. Jaka ma być? Sosnowa, dębowa? Może jakiś cieszący oko kurhanik albo cała krypta? No niech spojrzę. Z 5 łokci trzeba liczyć na szerokość.
No jak tam, Sheldon? Otworzyłeś ten szyb?
Już, już! Nie można tak na rympał! Kopalnia jest jak kochanka. Trzeba z nią delikatnie, by przyjęła cię gorąca i wilgotna.
Sheldon, jak ty coś powiesz?
Stary skurwiel był jednym z najbardziej bezwzględnych ludzi, jakich spotkałem. Szantażował, zabijał, rozpychał się łokciami. Mówiono, że ma haki nawet na hierarchę.
Junior odziedziczył po nim wszystkie cechy, za wyjątkiem zamiłowania do poezji. Ponoć to on zamordował tatkę w drodze na wieczorek recytatorski.
Chcę zagrać przywódcę gangu!
A ja zagram żałosnego Alfonsa, którego nawet dziwki nie szanują.
Co? Co to właściwie za film? Przecież tu są tylko gangsterzy, prostytutki, złodzieje. Żadnych pozytywnych ról?
Ja wyszedłem z paki za dobre zachowanie. Tylko ja wiem, jak możemy pokonać ninja. A kiedy to zrobię, wszyscy zobaczą, że to właśnie ja powinienem rządzić naszym plemieniem. <laughs> Ulepszyłem ją, żeby mogła osiągnąć prędkość taką, jak oficjalne piłki na mistrzostwach.
Jest ciężka, nie sądzisz?
To przez mechanizm w środku. Muszę coś wymyślić, żeby była lżejsza. Co mu jest?
Jest wkurzony, jak zwykle.
Możemy mu pomóc?
Raczej nie.
Jak zwykle.
No nie zasłaniaj mnie.
No nie! Chłopaki, chodźcie!
Ej, Ziutek, co jest?
Odchodzimy, samowystarczalna łajzo!
O, błagam, nie porzucajcie mnie. Przecież na świecie nikt oprócz was nie wie, jak mi napełnić bak. Ej, Ziutek!
Nie jestem żaden ziutek!
Dostałeś nominację do nagrody drużynowego roku. To pewnie jakiś dowcip.
Dawaj to! Jej, to prawda! Na serio mnie nominowali do nagrody drużynowego roku! Ojejciu! A rozdanie nagród jest za 2 dni, aż w Nowym Jorku!
Co ty znowu kombinujesz, Bebe? Wybacz, Mo! Zabieram to na dowód. Na dowód istnienia tajnego spisku, który sięga najwyższych kręgów władzy. To oni właśnie karmią nas tymi wszystkimi ekologicznymi
świństwami.
Cóż, znalazłem tylko kilka starych fotografii. Pułkownik Trąbek był wtedy żołnierzem w Legii Cudzoziemskiej.
A co z wujkiem?
W łazience.
Ostatnio, jak pytałam, mówiłeś to samo. Jak długo już tam siedzi?
Teraz dokładnie 10 godzin 32 minuty i 5 sekund. Nie, 6, 7, 8.
Co?
Sprawca musiał albo włamać się do systemu, albo wykorzystać biblioteczny komputer, kiedy Lendrum zaczytywał się w Marku Twainie.
No to ekstra.
Walecho, to pani Folsom w kiepskim humorze.
Świetnie. Ciekawe, co jeszcze.
Ej!
Ej, ty! Twoje drugie śniadanie jest już historią! Aport! Na co czekasz?
Aport, bo jesteś pieskiem naszej pani!
Tak, a śniadanie jest historią, bo to muzeum, haha, bystrzak!
Nie mogę na to patrzeć.
Widzisz, co się dzieje, kiedy brakuje dowódcy.
Poradziłbym sobie.
Szacunek zdobywa się, dając przykład. Czy cię szanowali?
Nie. Niestety zachowywałem się jak zarozumiały szczeniak.
Numerze drugi. Czekam na ciebie. Gdzie jesteś?
Może nigdzie, a może wszędzie. Wyłaniam się z mroku z błyskiem stali. Jak ninja!
To nie jest pora na wygłupy.
Konfekcjusz mawia, czas nie wybiera człowieka, choć pawianami czyni wielu.
Wydaje mi się, czy Jeremy cieszy się z tego szlabanu podczas ferii?
Tak, to dziwne. Myślałby kto, że zrobił to, bo chciał dostać szlaban. Nic nie kapuje.
Ja też nie.
Jest, mam cię! Jak w bajce o rybaku i złotej rybce!
Puść mnie!
<laughs> A teraz spełnisz moje życzenie i powiesz, dlaczego naruszasz granice mojego kraju!
Chcieliśmy się tylko wykąpać. Dziś jest okropny upał.
A więc macie pecha, bo niedługo zrobi się jeszcze bardziej gorąco, jak wybuchnie wojna.
Ta, to jest życie, co nie, panowie?
Dobrze gadasz, Burek.
On ma tak zawsze. Słuchajcie, a która to godzina?
Wybiła godzina kota!
O nie!
Ojciec? Uwaga, klan na drzewie! Tu dowództwo arktyczne! Wszyscy do obrony bazy na Księżycu! To nie jest symulacja!
Nie! Idziemy w bój z tyranią dorosłych! W drogę!
Nigdzie nie idziesz, Tomuś! Jesteś jeszcze kadetem!
Dziękujemy za gościnę, panie...
Son Wukong! Cała przyjemność po waszej stronie.
Wow, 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 chwileczkę. Jak Son Wukong? Nieśmiertelny małpi król Przehera?
O ja? Ja nie. Ja jestem inny Son Wukong. Tamtego kiedyś spotkałem. Kompletny wariat. Ja jestem tylko stróżem. Już lecę dwa palce pomoga! Tatuś! Jedną mamy!
Siadaj tam! Siedzieć tam cicho być!
A twoja żaba?
Zamknij dziób, Darnell! Mam plan, dzięki któremu wszystkie najlepsze Pokemony trafią do naszych kieszeni!
Chociaż wasze plany są zwykle warte funta kłaków, chciałem tam otworzyć sklep. Postarajcie się.
Zawsze się staramy.
Tego się najbardziej bałem.
To są moje Pokemony. Nie było trudno przedrzeć się przez burzę. Gyarados dowiózł mnie na grzbiecie.
Jej, słyszałem, że niełatwo wytrenować Gyaradosa.
Tak, ale jak już się komuś uda, będzie mu wierny do końca życia.
Nie, wybacz, że trochę się rozkleiłem, Karen.
Zrozumiesz to, kiedy sam będziesz miał dzieci. Te może też nie są nasze, ale zrozumiesz, kiedy zaginiony lew i ratel miodożerny będą błąkać się gdzieś po świecie.
To ja.
Ariel?
Florek.
Ariel?
Och, to naprawdę ty. <laughs> Rety, już nie jesteś głupik, jak kiedyś.
Wszyscy rosną, ja też.
Podaj do mnie! Jestem tutaj! Jak rzucasz mocniej!
Super! Ale wymyśliłem bombową pułapkę. Wolę się bawić niż sprzątać. Ty też tank? Zwiększę siłę mojej pułapki. Co by tu wziąć? Dwie laski dynamitu, albo granat fosforowy, albo plastik. Dynamitu mam za mało.
Składam podziękowanie za edukację. Pańskie wysiłki zostały przeze mnie docenione.
Brawo, a teraz trzeba poszerzyć twoją wiedzę.
Nie, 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 nie! Ani chwili dłużej nie będę słankim! Ja chcę być gampersem!
Cóż, przed chwileczką twój mały śmierdzący braciszek radośnie się tutaj bawił.
Hej, Suneo, co zamierzasz zrobić z tymi rzeczami?
Nieważne. Czemu miałbym ci powiedzieć, Giant? Jesteś głupi i chciwy. Jak ci powiem, to na pewno... Nie bij, powiem ci wszystko!
Słuchajcie, żołnierze! Macie przynieść mi wszystkie starocie, jakie znajdziecie, ale to już! Jazda!
Potężny Megatronie! Niestety znowu nie udało nam się zdobyć energonu dla ciebie.
Prosimy o wybaczenie, panie. Wpadliśmy w zasadzkę.
Tak, właśnie, w zasadzkę. Nic z tego, falomiocie. Nigdy nie uda nam się wskrzesić Megatrona.
Nie rób tego.
Hmm?
Ostrzegałem cię! Starszy brat nie może spuszczać oka z młodszej siostry ani brata. Na przykład ja pilnuję Eugenii 24 godziny na dobę.
Serio? Więc powiedz mi, gdzie ona jest?
Ona jest... Eugenio! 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 Eugenio!
Dlaczego ciągle za mną łazisz?
Wylosowałem twoje imię na prezentobalangę i chciałem się dowiedzieć, co ci kupić.
Czyli nie jesteś szpiegiem?
<laughs> Szpiegiem? Dlaczego tak pomyślałaś? Ty jesteś szpiegiem?
W autobusie przyciągnąłeś za dużo uwagi i postawiłeś nas oboje w śmiertelnym zagrożeniu.
Zagrożeniu? Ale ja nie cierpię zagrożenia!
Strzeż się! Jestem duchem pudeł! Mam władzę nad wszelkimi pojemnikami, kartonami i innymi paczkami!
Dobra, możemy przejść do rzeczy, bo mam sporo nauki.
Nauki? Nie będziesz miał czasu na naukę, jak cię zaraz mordeczka zapudłuje!
Nakręciłeś? Guawa?
Gułaka, ser. Chyba tak, jestem tak podekscytowany funkcją reżysera, że nie mogę ustać.
O, biedny mały chłopczyk. Specjalnie dla ciebie zatrzymamy obrót ziemi. Tracimy światło, czas to pieniądz. Szybko, Guano.
Gułaka, ser.
Nie mam nic, co mógłbym dać w zamian.
Zdradź mi, jak zaatakować karawanę.
Wiesz o niej?
Moi zwiadowcy śledzą ją od 2 dni. Co tu robisz? Czego szukacie na Arrap al-Hali?
Co gotujesz?
Zgadnij!
Coś, co lubię, ale nie umiem tego nazwać.
To selery!
Selery? Kocham je!
Zostaw ich.
Niezłe wdzianko, frajerku. Na jakim świecie ty żyjesz? Spadaj na pole marchewki podlewać.
Oddaj bilety moich przyjaciół.
Choć weź je sobie. Tylko uważaj, bo ja jestem drapieżnik. I jak nawijałaś na tym waszym dennym teatrzyku, my drapieżniki wcinamy klientów na miejscu. Sprawa jest biologiczna i sięga nam aż do dna.
To się chyba wymawia DNA.
Ty nie bądź taki mądry, wiesz?
Jesteś Tutenstein!
Jestem król Tutankenset Amon! Jestem wszechmocnym i wszechwiedzącym panem całego tego świata!
I bardzo skromnym.
Tak, portal właśnie się otwiera!
Pełen sukces!
Donatello, znów jesteśmy online. Teleportacja nastąpi za 30 sekund.
Przesyłam współrzędne z poprawką na przestrzeń pięciowymiarową.
Ciekawe, dlaczego jesteś dzisiaj w takim złym humorze.
Bo już przeszło godzinę czekam na Twipsiego. Mieliśmy zagrać w szachy. Powiedz mu, że jestem w domu i zostaw włączoną skanodrukarkę, żeby mógł się tu dostać.
Dexter, gdzie jesteś, mięczaku? Nie chowaj się! Wyłaź, mój worku treningowy! A! Znowu ten szajbus w kombinezonie!
A teraz poflikamy. Zaśpiewaj utworek Jestem gość z internetu, a nie kabaretu.
Jestem gość z internetu!
To nie było łatwe, wymyśliłem to na poczekaniu. Frikam!